Mam dwóch kolegów, bardzo dobrych kolegów. Jeden jest kucharzem, prowadzi restaurację i kawiarnię, a drugi jest wybitnym mechanikiem samochodowym, rasuje motory. No i od nich pożyczyłem pewne rzeczy. Ten, co prowadzi restaurację i kawiarnię, kupuje kawę w 5-kilogramowych workach aluminiowych. To są takie worki aluminiowe. A mechanik samochodowy ma prostownik taki na 6 V, 12 V, 24 V i 6, 9 amperów do 16 amperów. No więc pożyczyłem od nich jedno i drugie. Tych worków masz skorko ugodno, to są aluminiowe. Ja zrobiłem z nich kondensator. Po prostu na dwie płyty nakleiłem to przy pomocy pinesek i włożyłem do ula. Zrobiłem z tego kondensator, tak jak tu widać. A w środku umieściłem, podłączyłem oczywiście prąd, a w środku umieściłem ramkę z czerwiem, w którym jest waroza. No i tak najpierw dałem 6 V, potem dałem 6 amperów, potem dałem 12 amperów, potem dałem 24 V, 6, 9 amperów, 16 amperów. No i tak się bawiłem i obserwowałem, co się dzieje z warozą. A potem podłączyłem 20, potem podłączyłem 220 V, no w Polsce to jest 230.
No i była fajna zabawa. Oczywiście pszczoły wszystko przeżyły. Aha, najpierw wyjąłem matkę, żeby nie było problemów, to wyjąłem matkę, żeby w razie niepowodzenia, żeby jej nie stracić. No i obserwowałem dennicę, jak się na higienicznej dennicy zachowują pszczoły, waroza. Pszczoły przeżyły, wszystko przeżyło. Ale co się stało z warozą, tego nie powiem. Dlatego, że dajecie mi tyle łapek minus, że jak chcecie się dowiedzieć, to sami sobie to zróbcie. O, tu są pineski i to wygląda tak. Pociąłem taki worek. O, ten worek pociąłem, to jest taki długi, 5-kilowy. To jest folia aluminiowa, gruba folia aluminiowa. I obkleiłem to. No może to wyjmę jeden i pokażę. O, tak zrobiłem. Taką jedną z jednej i z drugiej strony. Także to dookoła. W ten sposób powstał kondensator. A tu między tym pole elektryczne. Przy prostowniku to jest stałe pole elektryczne, a przy 220 V jest zmienne pole elektryczne. Przy 16 amperach to już jest sporo, już można wodę gotować. Jak kiedyś obserwowałem kwiatki i na kwiatku położyłem termometr, taki jak te cyfrowy termometr. I położyłem kawałek folii obok, to na folii było 55 stopni Celsjusza. I pszczoły to wytrzymywały, chodziły po kwiatku i dalej zbierały Nektar. I tak sprawdzałem po kolei każdy. I w ten prosty sposób dowiedziałem się, jak zachowuje się warroza w polu elektrycznym, w kondensatorze. Jestem mile zaskoczony, że to taki prosty sposób. No czasem technika też się do czegoś przydaje. Oczywiście tu powstaje pole elektryczne przy stałym prądzie, ale przy zmiennym to i powstaje pole magnetyczne, bo przecież zmienia się, to jest prąd sinusoidalny i wraca od minusa do plusa i od plusa do minusa. Tak jak mówił sławny polski prezydent, że są minusowe plusy i plusowe minusy. No więc on miał na myśli prąd zmienny. No ale niestety w tej szkole, do której on chodził, nie tłumaczyli tak wysoko. On był tylko w szkole przyzakładowej. No więc trochę liznął wiedzy. O, tutaj numeruję moje ramki. A tutaj robiłem eksperyment na wąskiej ramce, jak się pszczoły zachowują, gdy w środek dam wąską ramkę. I też ciekawy eksperyment. No bo ta jedna okładzina to jest tak jak elektroda w tym kondensatorze, nie?
Warto czasem mieć. I kucharz ci pomoże przy pszczołach, jak tylko wiesz, co od niego wziąć. Podkarmiam pszczoły. Daję taką dziewięciopajączkową powałkę i tu wkładam słoiki w każdym, nie? I podkarmiam. Pszczoły biorą bez niczego. Naraz jak dam 9 słoików, to za 2 dni dmuchną 9 słoików. A jak leję pod samą zakrętkę, no to wtedy jest 9 litrów. 9 litrów biorą. No takie to doświadczenie.